Dzień dobry, witam na kanale Ada Terapeutka Duszy i zapraszam osoby urodzone w znaku ryb. Dla Was, drogie ryby, za chwileczkę zrobię odczyt, rozkład na grudzień 2025 roku. To będzie czytanie jak zwykle tutaj na kanale ogólne, zatem weźcie tylko to, co z Wami rezonuje, resztę po prostu pomińcie. A jeśli ktoś chciałby indywidualne czytanie, to zapraszam do kontaktu. Wszystkie dane kontaktowe macie zawsze w opisie filmu. I zaczniemy od sfery pracy, finansów, materii, co w grudniu do ryb może przyjść właśnie w tej sferze. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Zobaczymy, jakie tutaj energie, jakie potencjały, jakie możliwości mogą do Was zawitać. Sprawiedliwość, trójka kielichów, więc taka lżejsza już energia. O, i dziesiątka kielichów, bardzo sympatycznie się zapowiada. Mamy tutaj też diabła. Zobaczymy, o czym ten diabeł mówi. Do czego będzie Was nakłaniał, albo od czego. No właśnie, Wy się macie od czegoś uniezależnić, drogie ryby. I tu taki właśnie jest przekaz, że ten diabeł to ma sobie po prostu pójść precz. Więc jeżeli, droga rybo, w pracy masz jakieś takie sytuacje, w których czujesz się możliwe, że źle traktowana, możliwe, że zależna, ale nie na takiej zasadzie, że jest to zdrowa i wynikająca po prostu z hierarchii zależność, ale jeżeli tutaj ktoś tobie pod tobą właściwie kopie dołki, albo właśnie jesteś zależna od kogoś, od czyichś humorów, dobrych, złych i nie wiesz, że tak powiem, na co możesz liczyć, to tutaj do ciebie przyjdzie ta sprawiedliwość, bo ty od tego odejdziesz. Tutaj ta karta pokazuje to, że ty już nie będziesz się w grudniu godziła na coś takiego, żeby właśnie zależeć od kogoś, od czyichś być może humorów, lepszego, gorszego dnia, czy też od jakichś klik, bo czasami też Zdarzają się takie sytuacje, że jakieś kliki, koterie robią się w pracy i jeden na drugiego gdzieś tam coś tam komuś podjudza, robi pod górkę i tak dalej. Tutaj ta karta sprawiedliwości też o tym mówi, że ta sprawiedliwość do ciebie przyjdzie, zatem ty po prostu odzyskasz tę sprawiedliwość i o tym odzyskaniu sprawiedliwości mówią również te karty z dworu kielichów. Zarówno ta trójka, lekka trójka kielichów, która mówi właśnie o zabawie, o radości, być może o odzyskaniu radości, ale też i dziesiątka kielichów, która jest taką kartą mówiącą o tym, że będziesz mieć powody do tego, żeby się cieszyć, żeby się radować. Może właśnie z powodu tego, że ta sprawiedliwość zostanie przywrócona, że ci, którzy gdzieś tam knują za twoimi plecami, albo może wręcz się nie kryją z tym, że knują, ty od tego odejdziesz i tu dziesiątka, która jest taką kartą graniczną i tu jeszcze jest małe dziecko, a więc pojawi się jakaś nowa jakość, czyli przyjdzie coś nowego, co spowoduje, że poczujesz się znacznie lepiej w swoim środowisku pracy. Ja bym miała tutaj jeszcze potrzebę zapytania o tego diabła jeszcze. Zapytam jeszcze o tego diabła dodatkowo. No właśnie, tutaj jest jakaś piątka buław. To albo to może być taka sytuacja, że to może dotyczyć nie tylko ciebie, droga rybo, może to dotyczyć innych osób i wy jak gdyby razem spróbujecie przeciwstawić się tym osobom, czy tej osobie, która gdzieś tam sieje ferment. To jest jedna możliwość. Inna możliwość jest taka, że ty się zdecydujesz odejść w ogóle z tej pracy, w której jesteś, i ta piątka buław mówi o tym, że będziesz uczestniczyła w rozmowie kwalifikacyjnej do nowej pracy. Ale jeżeli się zdecydujesz na nową pracę, to jeszcze nie będzie to, o ile w ogóle, to jeszcze to nie będzie w grudniu. Natomiast takie myśli, takie Przekonania mogą do Ciebie przychodzić. Z tym tylko, żeby, myślę, że tutaj warto się wstrzymać. Nawet nie chodzi o to, bo czasami ludzie mówią, że nie będę dawać komuś satysfakcji, że to ten ktoś powinien odejść. Zgadza się. Tylko że życie jest życiem, jakby nie zawsze jest sens kopać się z koniem, krótko mówiąc. Ja bym tutaj liczyła na to, że ta sprawiedliwość zostanie przywrócona. Tak jak patrzę na te pozostałe karty, ale jeżeli to dla Ciebie, droga rybo, jest zbyt wiele, czy było zbyt wiele, to możesz na przykład w ramach tej samej pracy, tej samej firmy starać się gdzieś indziej znaleźć dla siebie miejsce takie, w którym jakby po nowemu zaczniesz dobrze się czuć. Bo to o tym tutaj też ta dziesiątka kielichów mówi, że nie tylko tu jest dobre samopoczucie, ale jest jakaś nowa jakość, że coś, co tobie ciążyło, coś, co tobie przeszkadzało i od czego ty się już tutaj odwracasz, to tutaj coś nowego, radującego twoje serce przyjdzie, ale będzie to wymagało podjęcia pewnego rodzaju działań. Albo przez ciebie, albo przez kogoś jeszcze. W każdym razie nie zostawiaj tego, bo najgorzej jest w tego typu sytuacjach, kiedy ludzie milczą, kiedy nie reagują, kiedy nie dążą do tego, żeby przywrócić sprawiedliwość. Bo milczenie, obojętność albo udawanie obojętności to jest woda na młyn takich ludzi pokrętnych, którzy nabierają przekonania, że wszystko mogą, a tutaj właśnie nie. Ta karta sprawiedliwości mówi o tym, że trzeba o tę sprawiedliwość zawalczyć i warto to zrobić. Tak więc mam nadzieję, że jak najmniej tutaj Ciebie dotknie, droga rybo, w grudniu jakaś taka nieprzyjemna atmosfera, bo generalnie atmosfera tutaj jest dobra, tak? Tylko trzeba odejść od czegoś, co Tobie po prostu nie służy. I myślę, że jeżeli to z Tobą w jakiś sposób rezonuje, no to już więcej nie będę dopytywać, Ty już Rybo, będziesz sama wiedziała, jak to jest w Twojej konkretnej sytuacji. A jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, czegoś bardziej takiego indywidualnie, zapraszam na indywidualne czytanie. Zobaczymy, co w sferze emocji, relacji, uczuć tutaj może do Ciebie przyjść w grudniu 2025. Pamiętaj, że to nie muszą być tylko relacje takie bliskie, partnerskie. To mogą być właśnie takie relacje z osobami z najbliższego otoczenia, a bardzo często tym najbliższym otoczeniem to są współpracownicy. Tutaj już wypadł mi rycerz pentakli. Bardzo chciała się ta karta pokazać i się pokazała, więc weźmy ją. Ale oczywiście najważniejsze są te relacje takie najbliższe. Jeżeli nie masz takiej relacji, na nią czekasz, to zobaczymy z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Zobaczymy, co to tutaj może do Ciebie przyjść. Król Pentakli. Także to jest ciekawe, bo tu, gdzie praca, finanse, to się pojawiają emocje, a tutaj, gdzie sfera uczuć, to mamy same pentakle jak na razie. Tu jeszcze jest as pentakli, ale właściwie to może i dobrze. Pustelnik. Zapytam o tego pustelnika. I jeszcze dziewiątka pentakli. Może to i dobrze, dlatego że te karty pokazują, że jeżeli chodzi o Twoją sytuację taką prywatną, droga rybo, to Ty możesz liczyć nie tylko na to, że będziesz mieć stabilną sytuację, że będziesz, jeżeli jesteś w relacji z kimś, to będziesz tę swoją relację jeszcze pogłębiać, systematycznie ją, tak powiedziałabym, dopieszczać, pogłębiać i czuć się coraz lepiej, coraz bezpieczniej. Mało tego, tu jest jeszcze as pentakli, czyli jakaś nowa jakość może się pojawić. Jest jeszcze potencjał do czegoś nowego. Ja bym tego asa wiązała z tą dziesiątką kielichów, bo być może ten as pentakli mówi o tym, że pojawia się potencjał do tego, żeby poczuć się bezpiecznie, poczuć się swobodnie, poczuć się tak ugruntowaną osobą i taką zaopiekowaną właśnie w związku z tym, że coś się zmieni w Twojej sytuacji tutaj materialnej, zawodowej bądź finansowej.
Karta pustelnika mówi o tym, że możesz zastanawiać się właśnie nad tą swoją sytuacją prywatną, nad tymi swoimi relacjami, które tu są bardzo naprawdę wspierające, takie oparte na solidnych podstawach, a jeżeli to jakby nie od razu z Tobą rezonuje w tym sensie, że wyobrażasz sobie, że tutaj musi być nie wiadomo co, to pomyśl, właśnie zastanów się, poszukaj w tych swoich relacjach tych punktów, tych osób, które dają Tobie poczucie bezpieczeństwa. Dlatego o tym mówię, ponieważ my często przyjmujemy pewne sytuacje albo też zachowania różnych osób w stosunku do nas jako coś oczywistego. A to nie jest zupełnie oczywiste, że na przykład ktoś systematycznie Ciebie wspiera, że każdego dnia mówi: słuchaj, jakby się coś działo, to możesz do mnie zadzwonić, albo po prostu wpadnij do mnie na kawę. Możesz się wyżalić. Król Pentakli to jest z kolei taka energia, która może nie mówi tak, nie jest bardzo elokwentny ten mężczyzna, ale to jest taki facet, na którym ty zawsze możesz polegać. To jest taki przyjaciel, do którego możesz, jak to się mówi, o 4 rano wbić na chatę i on cię po prostu przygarnie, wysłucha, napoi ciepłą kawą czy herbatą i po prostu jest. Wtedy, kiedy trzeba, to jest. Zatem ten pustelnik, to on chyba tutaj się pojawia po to, żebyś ty, droga rybo, jakby na zasadzie trochę zrównoważenia tego, co do ciebie może przyjść w sferze pracy i finansów, to żebyś miała takie przekonanie, że tu się zaczyna dziać dobrze, ale jeszcze, żeby całkiem dobrze się działo w tej sferze materii i finansów, trzeba wykonać jakieś działania. Zatem to, do czego należy się odnosić i dobrze jest odnosić się, to są te punkty stałości. To są te wszystkie punkty, które mówią, tu jest stabilnie, tutaj nikt na mnie nie spojrzy krzywo, tutaj każdy zobaczy we mnie potencjał. I też zresztą ta karta pustelnika z tym lampionem czy z tą lampą, to ona mówi ni mniej, ni więcej, że ty przed tymi osobami na których możesz polegać, to Ty możesz pokazać wszystko im. Swoje blaski, swoje cienie. Możesz się pokazać taką osobą, jaką jesteś. Słabą, jeżeli jesteś słaba, rozedrganą, jeżeli jesteś czymś zdenerwowana, ale też wesołą, też zadowoloną, też pełną optymizmu. Bo te osoby swojego otoczenia, one przyjmą Ciebie i przyjmują Ciebie po prostu taką, jaka jesteś, droga rybo. Zatem tu, zwłaszcza w grudniu, dbaj o te swoje relacje prywatne. Czasami ktoś z naszej pracy staje się naszym powiernikiem, naszym przyjacielem i bardzo sobie ceń i szanuj takie osoby. Ale często bywa tak, że po prostu to są dwa jakby odrębne zbiory osób. Zatem jakby nieważne, z której strony te osoby pochodzą, z której bajki te osoby są, ale tu masz bardzo mocny przekaz, że przyjaciele, bliscy, ja celowo nie używam słowa rodzina, bo być może to jest rodzina, ale to są osoby bliskie, to są przyjaciele, to są te osoby, na których ty możesz po prostu polegać. O to tutaj chodzi. Takie, które ciebie nie zawiodą. I dodatkowy bonus, jeszcze raz podkreślam, ten as pentakli, który mówi o tym, że być może właśnie jeszcze ktoś dołączy do tego twojego grona osób zaufanych. Możliwe, że to będzie ktoś związany z twoją pracą albo ze sferą w ogóle zawodową, bo to nie musi być z twojej konkretnej pracy, bo przecież możliwe, że masz różnych znajomych z różnych branż. Natomiast generalnie jest to czas, ten grudzień, kiedy będzie i zabawa, i radość, i takie poczucie właśnie takiego trochę siedzenia na miejscu, o tak bym to nazwała. Takiego też trochę zadumy, ale też jakby nie do końca jakieś fajerwerki tutaj są w tej sferze prywatnej. Raczej powiedziałabym, że to życie takie codzienne, prywatne u Ciebie będzie bardzo takie stabilne, stateczne. Jeżeli tego potrzebujesz, to to właśnie dostaniesz. Jeżeli nie, to tu przynajmniej może jakaś okazja będzie firmowa, jeżeli jesteś osobą pracującą, żeby się właśnie tutaj zabawić, rozerwać. Ten potencjał Asa Pentakli może też mówić o tym, że jeżeli jesteś osobą, która nie ma swojej drugiej połówki, a która chce tę drugą połówkę mieć, to w grudniu to jeszcze nie będzie relacja, ale możliwe, że poznasz kogoś, z kim nawiążesz taką nić porozumienia, która będzie dobrze rokowała na przyszłość, na później. Ale trzeba będzie tę osobę jeszcze bliżej poznać, natomiast szansa na poznanie kogoś tutaj się pojawia dla Ciebie, droga rybo. I zobaczymy, co jeszcze macie wiedzieć, co Wam mogą jeszcze podpowiedzieć karty wyroczni, jaką radę, być może przesłanie albo podsumowanie mogą Wam dać na grudzień. Grudzień dla ryb, grudzień 2025, rada, przesłanie albo podsumowanie. Zobaczymy, co też rybki mają jeszcze usłyszeć. Tak więc ciekawy miesiąc. I tutaj będziesz pod jakąś presją. I ta presja może dotyczyć właśnie, myślę, bardziej spraw takich zawodowych. Ty możesz tę presję czuć albo właśnie z czyjejś strony i możliwe, że to jest właśnie ta energia diabła, że ktoś będzie na tobie wywierał presję, albo to ty będziesz wywierała presję na innych, żeby zawalczyć o sprawiedliwość. Bo w sferze tutaj prywatnej, tych prywatnych relacji, emocji, to raczej tej presji tutaj nie ma. Tu jest bardzo dużo spokoju. Tu jest bardzo dużo takiej przewidywalności i takiego, powiedziałabym, no nie chcę powiedzieć nudy, ale właśnie takiego czegoś, że my wracamy do domu, który jest pełen ciepła i przewidywalności i takiego spokoju właśnie, takiego poczucia spokoju. Natomiast ta presja to może być związana ze sprawami zawodowymi. Zatem możesz odczuwać taką presję z czyjejś strony, albo ktoś na przykład na tobie będzie wywierał presję, żebyś ty odeszła z tej pracy, droga rybo. Też tak może być. I jeżeli ty nie chcesz tego robić z różnych powodów, to postaraj się tak podziałać, znaleźć takich sojuszników, żebyście dali wspólnie radę przywrócić sprawiedliwość. Krótko mówiąc, nie dać się tej presji, nie dać się zmanipulować tej osobie. Albo nie dać już więcej sobą manipulować. Też może to być taki wydźwięk. Życzę Tobie, droga rybo, żeby ten grudzień przyniósł rozwiązanie Twoich ewentualnych problemów, ale rozwiązanie takie pozytywne dla Ciebie, żebyś mogła świętować, radować się i żebyś miała naprawdę bardzo udany ten czas. Nawet jeżeli chwilami to będzie trudne, ale w ogólnym rozrachunku wierzę, że sobie poradzisz, bo zwłaszcza w tym środowisku Twoich bliskich, wypróbowanych przyjaciół masz tutaj niesamowite wsparcie, a to jest po prostu rzecz bezcenna. Serdecznie Cię pozdrawiam.